Hejka kochani, ja jestem purePia, witam w poniedziałek, witam u mnie, a to jest kolejny odcinek z hotelu Adeli, czyli serii, w której prowadzimy hotel. Witam Was dzisiaj ze Staśkiem i Celinką, czyli mężem oraz córką Adeli, no i jeszcze z kotami, które właśnie przyszły zupełnie <laughs> niewołane. I jak pewnie widzicie, to nasz malutki kociak już dorósł i stał się wielkim, potężnym kotem. Dzisiaj będziemy mieli bardzo fajne wyzwanie, ponieważ od dzisiaj zapraszamy współlokatorów do naszego hotelu i jeszcze od siebie mogę powiedzieć, że wytłumaczę Wam, co zrobić, jeżeli nie możecie mieć tych współlokatorów, nie przychodzą Wam albo po prostu nie chcą z Wami zamieszkać. Tym wszystkim się dzisiaj zajmiemy, tak więc ja zapraszam Was do oglądania i pamiętajcie o bileciku, czyli o łapce w górę pod tym odcinkiem. No to co, miłego oglądanka! Hejka ponownie! Poznajcie Ewę i Tamarę. To jest właśnie Ewa, a to jest Tamara. I zanim powiem Wam, co zrobić, żeby naprawić te błędy, to muszę Wam opowiedzieć o ważniejszej sprawie. A mianowicie w trakcie naprawiania i ogarniania tego, jak to zrobić, odkryłam coś niesamowitego. Jeżeli już przychodzą do nas ci współlokatorzy i my im odmawiamy, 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 bo żaden nam się nie, tak jakby nie podoba, to im częściej odmówimy, im więcej odrzucimy ofert, to przychodzą do nas coraz ciekawsi kandydaci. Tym sposobem poznaliśmy Ewę, z którą się Adela od razu zaprzyjaźniła. Co jest niezwykłego w Ewie, to że jest gwiazdą, jest wschodzącą gwiazdą oraz jest zawodową sportsmenką, czyli jest na bardzo wysokim poziomie, jeśli chodzi o karierę i coraz więcej tak jakby takich ciekawych simów poznaliśmy. Na ten przykład mamy jeszcze Ricardo, który jest aktorem i który również jest gwiazdą i chce u nas zamieszkać. I bardzo się cieszę z tego powodu, bo właśnie o to chodziło, żeby mieć ciekawych ludzi u nas w hotelu. I teraz powiem Wam, jak zrobić, żeby mieć tak jakby współlokatorów i żeby nam to zadziałało. Opcja pierwsza, po prostu przenosimy naszą rodzinę i działkę do innej miejscowości, a potem z powrotem w miejsce, w którym
Hapyoin Lumla?
Yalanim.
chcemy mieszkać.
Kirbaya!
Druga opcja, jak to zrobić? W tym momencie nasza Ewa się zgodziła, dlatego że wcześniej zrobiłam mniej więcej coś takiego, tylko najpierw właśnie pokażę to na innym simie, bo skoro Ewka się już zgodziła u nas zamieszkać, to po prostu damy jej pokój i ja myślę, że fajnie by było, gdyby ona zamieszkała jako taka gwiazda w jakimś takim pojedynczym pokoju. Wiecie, żeby miała luksus, na przykład tutaj, ten mi się wydaje. Nie, chociaż ten jest bardziej taki pasujący do niej. Także Ewie damy ten pokój. Jak widzicie, już mamy dwóch kolejnych współlokatorów, którzy się tutaj zadomowili. O nie, to jest Stasiek. Stasiek, co ty tutaj taki rozebrany? Ale mamy właśnie tutaj Kingę, która też chce z nami zamieszkać, zostać naszym współlokatorem. I właśnie na Kindze to pokażę. Od początku. Sposób numer jeden już Wam powiedziałam, czyli przenosimy działkę z rodziną do innej miejscowości, a potem z powrotem do tej, w której chcemy mieszkać.
I to zazwyczaj działa, tak na oko w 80% działa. Sposób numer 2. Bierzemy naszą rodzinę, zapisujemy sobie plik z naszą rodziną, czyli save z nią. Robimy nową grę, tworzymy nową grę i wrzucamy do tej nowej gry, tak jakby umieszczamy z galerii naszą rodzinę, albo na przykład umieszczamy ją chwilowo w galerii, a potem dopiero znowu w grze. I to też działa, nawet ma większy procent niż ten sposób numer 2. Sposób numer 3, najprostszy, ja myślę, i najbardziej skuteczny, ale trochę odbiera takiego, wiecie, takiej duszy w tych lokatorach. I właśnie ten trzeci sposób tutaj pokażemy na naszej Kindze. Sposób numer 3 zawsze skuteczny i polega to na tym, że mamy sobie sima, którego chcemy dodać, żeby był naszym współlokatorem, ale on może nam odmówić, ponieważ na przykład ma już dom i nie będzie chciał.
Tuga.
No to co robimy? Za pomocą kodu lub za pomocą moda. Ja teraz to zrobię za pomocą moda, bo po prostu będzie szybciej. Klikamy sobie na sima i dodajemy go do rodziny na chwilę. Mamy już Kingę u nas w rodzinie. Zobaczymy, czym ona się zajmuje w ogóle. Pracowniczka fast foodu. Ja wam teraz powiem, dlaczego my chcemy tą Kingę. Dlatego, że już jej nie ma, bo poszła chyba do pracy, ale przyszła do nas bardzo właśnie fajna Tamara. Może z perspektywy Adeli. Przyszła do nas Tamara, która chciała u nas zamieszkać i była tak jakby naszym potencjalnym współlokatorem i się okazało, że ona jest w małżeństwie z Kingą. A Tamara z kolei znowu obiecująca debiutantka i dodatkowo ma bardzo dobry zawód, bo jak możemy sobie zobaczyć już z panelu Kingi, ja to odkryłam przed chwilą, jest menadżerką, czyli bardzo dużo zarabia. I chcemy po prostu, żeby tak jakby małżeństwo mieszkało u nas w hotelu. I myślę, że to będzie dobry patent, zwłaszcza, że one się do nas zgłosiły. Nie wiem, Kinga, kto cię ubierał, ale to wygląda okropnie, ale okej. I słuchajcie, Kinga pracuje akurat w fast foodzie, także śmieszna sprawa. Co my robimy? Bo już się za bardzo rozgadałam, wiecie, ja to się zawsze rozgaduję. Do brzegu, do brzegu. Słuchajcie, klikamy sobie na Kinię, mamy już ją w rodzinie dodaną i teraz musimy ją po prostu z rodziny przeprowadzić. Możemy to zrobić za pomocą telefonu albo po prostu kodu lub po prostu moda. Ja sobie użyję moda, bo tak jest najprościej. Klikamy sobie w opcję zarządzania simem, a potem po prostu przeprowadź sima do nowej rodziny. I ważne jest to, żeby przeprowadzić go do nowej rodziny, ponieważ jak go przeprowadzimy do innej, to on może znowu nam odmówić, że już ma rodzinę i ma gdzie mieszkać, więc nie chce. Może nie musi, ale Zawsze działa, jak przyprowadzimy do nowej. Więc klikamy, żeby Kinia się przeniosła do nowej rodziny i Kinia już nie jest u nas, jest w jakiejś nowej rodzinie, a w tej nowej rodzinie to znaczy, że tam nie ma domu, ani nie ma tak naprawdę rodziny, bo jest samotnikiem. I w tym momencie, jak zaproponujemy naszej Kini, żeby z nami zamieszkała, to ona się zgodzi. I w tym momencie Kinia nie ma domu i możemy po prostu zaproponować jej, żeby u nas zamieszkała. Akurat mi Kinia zniknęła, bo czasami tak jest, że ona po jakimś czasie znika, ale to nic trudnego, po prostu musimy na przykład ją odszukać, czyli znowu zaprosić do nas na parcelę albo na przykład gdzieś z nią iść. W tym momencie my nie możemy, w moim wypadku, nie możemy zaprosić z powrotem tu Kini, dlatego że ona jest w pracy, ale możemy na przykład gdzieś z nią popodróżować i ona tam się pojawi i wiecie, i wtedy ją po prostu zaprosimy. <laughs> Trzeba kombinować. O proszę, i widzicie, Kinia w tym momencie powinna być w pracy, ale że zaczęliśmy z nią podróżować, to ona po prostu jest tutaj i zgodziła się, żeby zostać naszym współlokatorem. Po prostu klikamy i bierzemy zostań naszym współlokatorem. Akurat tego wam nie pokazałam, bo ja zdążyłam kliknąć to jeszcze w kuchni, zanim ona znikła, ale <laughs> wiecie, chciałam wam pokazać, jak jeszcze będzie na miejscu i się okazało, że już jest tak jakby zaakceptowana jako współlokator, więc musimy teraz jej dać jakiś pokój. Mam tutaj dwuosobowy pokój. Po prostu przydzielimy Kini to łóżko. Gdzie ono jest? Aha, tutaj, Boże, nie widziałam cię. A to drugiej jej żonie. Tylko lipa trochę, że będą spały na osobnych łóżkach, co nie? Ale może właśnie na balkonie im damy takie podwójne łóżko. Dobra. Rzecz, która nam została do zrobienia, to ściągnięcie teraz żony Kini i możemy już grać. Ten odcinek w ogóle jest pod tym względem taki, Jezus, strasznie, wiecie, techniczny, ale no zdarzyło mi się to, co się zdarza wielu z was, czyli osobom, które chcą prowadzić hotel, że przestali przychodzić potencjalni współlokatorzy i trzeba było to ogarnąć, a nieźle się na tym, wiecie, naćwiczyłam, zanim wszystkie sposoby odkryłam, więc chciałam wam od razu to pokazać, żebyście wiedzieli na zaś. Więc jeżeli gdzieś tam w świecie zobaczycie, że ktoś o to pyta, to przekażcie mu to, że jest taki sposób, jak wam się nie będzie chciało pisać albo odpowiadać, to wyślijcie tym osobom ten filmik i w pierwszych chyba 4 minutach się zmieściłam, nie wiem, w pierwszych 4 minutach wszystko jest wytłumaczone, nie? Dobra, co my dzisiaj robimy? Ej, słuchajcie, w ogóle Celina masakrycznie zaniedbana. Adela o nią totalnie nie dba, więc teraz pójdzie trochę właśnie z Celiną spędzić czasu. Muszę wam coś opowiedzieć. Podczas tego wszystkiego, tego ogarniania, ja musiałam być cały czas, wiecie, gra była aktywna, żeby to zrobić, a nie chciałam przez pierwsze 20 minut filmu robić te rzeczy, czyli ogarniać te rzeczy. I dorósł nam kot i wygląda trochę jak Fiona, stał się potężnym, grubiutkim, pięknym kociakiem. Odcięli nam prąd, bo zagapiłam się totalnie i odcięli nam prąd. Zrobiłam złą wyspę. Nie wiem, czy ktoś jeszcze zauważył, bo tam chyba z 3 osoby zauważyły na poprzednim odcinku, Że ta wyspa jest, słuchajcie, źle zrobiona i już wam mówię, o co tutaj chodzi. Użyłam po prostu do tej wyspy nie tych takich blatów długich, żeby oni mogli tu siadać, tylko takich zwykłych, właśnie tych. I oni tutaj nawet jak usiądą, to jedzą na kolanach i trzeba będzie całą wyspę przebudować. Dużo mamy rzeczy do zrobienia, więc mam nadzieję, że wszystko nam się uda i dodatkowo patrząc w kalendarz, to się okazuje, że nasza Celina ma urodziny dopiero za kilka dni, a ona jest jakaś taka strasznie wymagająca pod względem opieki, to znaczy, że bardzo często tam się skupczy, czy jest głodna, czy coś w tym stylu i trzeba lecieć i tam o nią dbać, więc zastanawiam się, czy nie lepiej będzie po prostu szybciej ją dorosnąć. Ale zanim przejdziemy do tych wszystkich rzeczy, niech tam już w tle Adela to ogarnia, a ty siebie ogarnij, Staszek, bo nie wiem, co ty robiłeś przez ten czas. Poznajcie naszych nowych współlokatorów, bo już mamy ich czterech, a więc zaczynamy od pierwszej, czyli od Ewki. Ewa się pojawiła jako pierwsza i to było na tej zasadzie, tak jak wam opowiadałam, że ja po prostu przychodzili do mnie jacyś tacy współlokatorowie w typie Alex, <laughs> czy w typie Jana Trzewika, czy coś w tym stylu, a ja po prostu ich odrzucałam, bo nie byłam zainteresowana i tak gdzieś tak, nie wiem, za ósmym, za dziewiątym razem przyszła Ewa i się okazało, że Ewa jest w ogóle wschodzącą gwiazdą i jest super, więc od razu się zgodziłam na to, żeby została naszą współlokatorką. No i Ewa już poszła chyba do pracy. Ewa jest wschodzącą gwiazdą i właśnie ma bardzo wysoki poziom kariery sportowej, z tego co my się dowiedzieliśmy. I o, idzie kolejna do pracy i to jest akurat studentka i to jest Roxana Worek. Wiem, że ona też jest na jakimś tam wysokim stanowisku, dlatego w sumie ją wzięłam, bo słuchajcie, po prostu miałam taki, jak ja odkrywałam tę sprawę, to wtedy odkryłam też jej zawód, a potem nie zapisałam tego, bo mi coś nie wyszło i stąd wiem. Tak więc Roxana też ma jakieś tam wysokie stanowisko i fajne umiejętności, ale to zaraz odkryjemy, jak wróci z pracy. Oni wszyscy o tej godzinie do pracy idą, a to jest nasz aktor i w ogóle to jest najlepsze. Słuchajcie, to jest Ricardo Karp. Ja nie wiem, skąd on się wziął, ale bardzo mnie rozbawiło jego imię i nazwisko. I to jest wschodząca gwiazda. Ricardo jest aktorem. I szkoda, że tego nie nagrałam, bo robiłam to mega rano jeszcze w piżamie. Jak on przyszedł do nas tam, bo to wiecie, nie było tak, że po tym 10. razie przychodzili sami aktorzy, tylko dopiero tak na przemian, nie? To słuchajcie, było pełno fanek tutaj w koło, jak on się tu pojawił i paparazzi. I ja wyłączyłam mu ten blask, żeby oni tutaj nie przyłazili. I też miał wyższą, tak jakby, nie wiem jak to powiedzieć, wyższy poziom sławy. I ja specjalnie zmalałam ten poziom sławy z tego względu właśnie, żeby ci fani tu nie przychodzili, bo to był taki burdel, że nie dało się tego wytrzymać, więc przyznaję się do tego, że to <laughs> zrobiłam. I jak tylko trochę się tu ogarniemy, to mu to zwyżę, żeby, wiecie, było sprawiedliwie. Więc poznaliśmy już Ricardo, poznaliśmy Ewę, poznaliśmy Roxanę i mamy jeszcze Kingę i trzeba sprowadzić właśnie żonę Kingi i będziemy mieli póki co dosyć fajny skład na początku, a potem będziemy sobie wybierali jeszcze takich, wiecie, ciekawszych współlokatorów. I pomyślałam sobie, że co wy na to, żeby troszeczkę nagiąć zasady i to jest właśnie pytanie dla was i liczę na to, że teraz każdy w komentarzu odpisze. Chodzi mi o to, żeby troszeczkę nagiąć zasady, jako kolejnych współlokatorów na przykład zaangażować jakieś takie postacie kultowe, typu mroczny kosiarz, czy coś w tym stylu. Nie wiem, jeżeli chcecie, to dajcie znać i od razu propozycję, kogo byście chcieli wyjątkowego właśnie u nas w domu. A my tutaj będziemy musieli się zająć ogrodem i nie tylko, bo muszę wam o czymś jeszcze powiedzieć. W ogóle dużo się informacji w tym odcinku nazbierało. Widzę, że tutaj Stasiek, ty w ogóle o siebie zdążyłeś zadbać? Nawet jeśli nie ugotowałeś, to co ty robisz przez tyle czasu? Jak tylko simowie mają jakieś pieniądze na koncie, czyli mają chyba więcej niż 1000 simolonów, to klikają sami z siebie w telefon i płacą te raty, co mają do płacenia. I jak co uzbieram 10 tysięcy na przykład, żeby basen postawić, czy coś innego, to Adela z Staszkiem zaraz spłacają ten kredyt. Ja się im w sumie nie dziwię, że oni tak robią. Za bardzo się nie dziwię. Ty tutaj do Staszka przyszłaś. Trzeba sprzedać te wszystkie róże, ale najpierw chciałam, żebyś zebrała tulipany, bo tulipany będziemy sadzili na balkonach. Taki mam plan, mam nadzieję, że się uda. Jest dużo dzisiaj ogarniania, ale bardzo to lubię. O, nasz aktor poszedł do <laughs> pracy. Ja nie mogę się doczekać, aż w końcu na tyle ogarniemy ten system, żeby móc mu włączyć tą sławę, bo jak tutaj będą przychodziły jego fanki u nas pod ten, to będzie super. I w ogóle cieszę się, że tak się to potoczyło i że odkryłam to, że tacy ciekawi goście do nas przychodzą, bo to jest mega w ogóle ciekawe. Ja nie wiedziałam, że tak jest. Jestem ciekawa, czy ktoś z was wiedział. Co z naszą Celinką? Padają pytania, czy Celina przejmie hotel. Słuchajcie, właśnie, widzicie, Stanisław właśnie zapłacił swoją ratę, dziękujemy. Czyli Stanisław w tym momencie podczas śniadania... A ty co? A ty co? Kizi! Co ty jesz surowe ciasto na naleśniki? Czy ty jesteś normalnym kotem? Będzie ci żołądek bolał. W sumie patrząc na twoje oczy, to nie jesteś normalnym kotem. <laughs> Właśnie, wracamy do Celinki, bo zaczęłam gadać o Celince naszej. Czy Celina przejmie hotel i obowiązki po Adeli? O, ja mam bardzo fajne plany co do Celiny, ale jeszcze na razie nie zdradzę wam moich planów związanych z Celinką. Na wszystko przyjdzie czas, także Zobaczycie, pewnie was zaskoczę. A tu co? Ktoś już tutaj odłożył swoje rzeczy. DJ Candy, okej, fajne rzeczy. Tutaj co jest? Zestaw do gorącej czekolady ktoś przyniósł sobie. Znowu Stanisław zapłacił ratę. On nas normalnie zaraz, wiecie, Stasiek, ja bym wolała, żebym ja płaciła te raty i decydowała, kiedy ile płacimy, a nie, że ty sobie co chwilę klikasz i płacisz te raty w ogóle tak, wiesz, nie zwracając uwagi na nic. Dobra, Adela tutaj te pszczółki ogarnia. Tak naprawdę te ule to teraz my prowadzimy typowo hobbystycznie, z tego względu, że no my mamy, no nie zarabiamy z tych uli jakoś super dużo, ale one są częścią naszej historii hotelowej, więc niech tak będzie. I przyszła do nas, słuchajcie, Agnieszka Szpilka, która postanowiła obciąć się na łyso i jakby ktoś pytał, to nie dlatego, że nie mam jakiegoś pakietu czy dodatku. Po prostu ona sama zmieniła fryzurę na łyso, nie pytajcie. Ricardo, a w coś ty jesteś ubrany? W ogóle zobaczcie jego twarz, on to jest taka prawdziwa gwiazda, ale my oczywiście zrobimy im później jeszcze tak jakby metamorfozę i zobaczymy, jak są pobierani, jak wyglądają i tak dalej. Dziwi mnie to tylko, widziałam tu na dole, że Kinia śpi sobie na kanapie i w ogóle śpi na kanapie w pokoju Ewy, zamiast iść spać u siebie w pokoju. Ona ma pokój na górze. Nie wiem, dlaczego ona tam nie idzie spać. Tutaj ma przecież łóżko. Będzie miała zaraz... Właśnie, jej żony musimy jeszcze ten dzisiaj tutaj ściągnąć. Staszek, ty nie na kanapie się zdrzemnął, tylko i nie płać już tych rat, tylko idź spać do łóżka, bo ty jesteś padnięty na maksa i zamiast iść odpocząć, to on, słuchajcie, chodzi i pije co chwilę kawę i nie wiem, co ten Staszek nam ogarnia, nie? Dzisiaj jest poniedziałek, ja wiem, że poniedziałek dla wielu ludzi jest takim ciężkim dniem, bo trudno po weekendzie wrócić do normalności i zwłaszcza jeżeli się w weekendzie odpoczywało grzecznie. Ale no Staszek, już nie dramatyzuj. Dlaczego oni nie śpią w swoich łóżkach? Dlaczego oni sypiają na kanapach? Totalnie tego nie czaję i nie podoba mi się to za bardzo. Przecież, Ricardo, ty masz jedną z lepszych sypialni. Nie wiem, czego to jest kwestia, bo Ricardo ma tutaj swoją sypialnię, nie? O, wróciła Roxana do domu. Bardzo się cieszę. Zobaczmy, co ona zrobi od razu po powrocie do domu. Ona chyba będzie tańczyć, tak. Ona sobie tańczy przy radiu teraz, tak. Super buty w ogóle. Jezu, słuchajcie, te losowe ubrania czasami są takie przykre. A ten kot biegnie. Właśnie, słuchajcie, my mamy tyle rzeczy do zrobienia. Może po kolei. Jak Adela skończy tylko kompozycję kwiatową, to ściągniemy najpierw żonę Kingi, bo Kinga może się czuć smutno bez swojej żony. Potem Nie, to już chyba będzie ranek, więc jak będzie ranek, to polecimy z kotami do weterynarza kupić takie odmładzające smaczki dla kotków, bo ja bym nie chciała, żeby <laughs> one się zestarzały, bo one są takie śmieszne i w ogóle są świetne. I nie wiem, co one tutaj robią, jakieś gay party na stole. I cyk, za kompozycję dostaliśmy 2000, także bardzo się cieszę. To co, my dzwonimy sobie teraz po... Zawsze zapominam, Tamara, to jest takie nietypowe imię. I Alex do nas przyszła. Nie wiem, czy ona chce tutaj z powrotem zamieszkać. Nie wiem, czy bym chciała, żeby tutaj Alex mieszkała tak jakby nowy hotel, nowi ludzie. Bardziej bym chyba stawiała na właśnie takie ciekawe osobistości, jak te nasze wschodzące gwiazdy. Co ona tutaj ma? Aha, ona chce kupić basen. My kupimy ten basen, więc przypnę ci to pragnienie, bo czemu nie? My zbieramy na niego, tylko Staszek wszystko
Dag dag.
<laughs> płaci raty za wszystko, jak już pewnie wiecie. Znowu będziemy mieli mnóstwo jedzenia, ale na szczęście mamy dużo służby zaangażowanej i okej, ona ma już.
Espina Flimpa.
Także robimy teraz to, co ja pokazywałam, czyli po prostu klikamy na nią, dodajemy sobie Tamarkę do rodzinki. Zobaczmy w ogóle, czym ona się zajmuje. A, bo ona była, słuchajcie, menadżerką. 8. poziom kariery! Uuu. Dobra, Tamarka w rodzinie. Co teraz? Klikamy sobie tutaj na moda, polecenie, zarządzaj simem, turururu, przeprowadź sima do nowej rodziny, okej. I Tamarka nam zniknęła, no tak jak mówiłam, czasami się tak dzieje, że ci simowie znikają, ale to, co musimy zrobić, to po prostu zaprosić ją z powrotem albo podróżować z nią gdzieś i wtedy ją zaprosić do nas. I zrobimy to jutro rano już. Karp błotny ktoś ugotował. Adela, aha, to jest Adeli w ogóle potrawa? To weź sobie zjedz, bo ty niedługo będziesz głodna. No i hajs się rozszedł. Było 11 tysięcy, jest 2000. No dobra, no co, no trudno. Raz pod wozem, raz pod wozem. Tutaj widzę, że się zaprzyjaźniają ze sobą. Są właśnie w pokoju relaksu dla naszych gości hotelowych. Kinga siedzi, jakoś tak zamula. W ogóle trzeba będzie zrobić jej tą metamorfozę, bo zobaczcie, jak Kinia wygląda. To zaraz to też zrobimy. Co tutaj dalej? Adela, idź do pracki.
Parsagop Rebay.
Stanisław właśnie zapłacił.
Baranoy.
Stasiek, ty nas wykończysz. Nie możesz płacić dziennie po 10 tysięcy sam z siebie. O, brudna pieluszka. Dobra, Staszek już idzie nakarmić naszego szkraba. O, właśnie, nie wiem, czy widzieliście to takie łóżko nad jego głową. Chyba jednak skorzysta pierwszy raz ze swojego łóżka, tak? O ile dobrze pamiętam. A ty po co tu wlazłeś? Pewnie będziesz przecierał blat. Tak, sprawdzasz, czy czysto dobrze. Tak, w końcu skorzystał z swojego pokoju. Bardzo się cieszę. A i jeszcze jedna sprawa, póki tu stoję. Tak, zrobimy automatycznie przełączanie świateł, wszystkie światła, ale muszę wam powiedzieć, że to już niestety nie działa. Działało to w wcześniejszych częściach, no ale tutaj to nie działa. Niestety nic to nie daje. Rachunki są tak duże jak Jest wielka wartość naszego majątku i z racji też tego cieszę się bardzo, że mamy takich bogatych współlokatorów, bo jestem ciekawa, czy bogato nam zapłacą i czy ich zapłata będzie się jakoś różniła kosztami od zapłaty takich zwykłych simów, którzy na przykład są bezrobotni albo są na bardzo niskich stanowiskach i nie są gwiazdami. Hejka, hejka, mam nadzieję, że wy dzisiaj też sobie wypiliście cieplutką herbatkę, jak i Adelka. Ja ostatnio zaczęłam pić bardzo dużo herbaty z pokrzywy i bardzo sobie chwalę, więc polecam <laughs> wam też. I właśnie udajemy się do schroniska, boże nie schroniska, do kliniki weterynaryjnej, schroniska, dlatego że te koty całą noc po prostu wariowały, chodziły, biegały, ganiały się i wiecie, czas nie chciał szybko lecieć, pomimo tego, że wszyscy w domku spali, bo te koty tam w nocy urządzały sobie harce. Nie wiem, czy wasze koty też tak robią. Akurat Lira ma to do siebie, że w nocy śpi. W sumie w dzień też śpi, ona cały czas śpi, więc z nią nie ma takiego problemu. Ale my za to się wybieramy w podróż właśnie z naszymi zwierzętami. Proszę bardzo, proszę bardzo. I z naszą przyszłą wspólną lokatorką Tamarą. I po co my w ogóle tam lecimy? Po pierwsze, odmłodzić nasze kociaki, tak jak wspominałam wcześniej. Po drugie, wysterylizować je, żeby one <laughs> nie przyniosły więcej zwierząt do domu. Trzeba być odpowiedzialnym. Zostawiamy Staszka z małą w domu, naszych współlokatorów i lecimy sobie właśnie do kliniki weterynaryjnej. No i jesteśmy, no hejka. Dobra, najpierw Tamara. Ogarnijmy Tamarę. Dzisiaj jest w ogóle Dzień Miłości, to przydałaby się jakaś randka z Staszkiem. I zobaczymy, czy już możemy poprosić ją, żeby została naszą współlokatorką, czy za dużo czasu minęło i będziemy musieli poczekać.
<laughs> Kalimpo.
No co, zobaczymy, czy Tamarka się zgodzi. Dzięki za propozycję, ale mam już gdzie mieszkać. To znaczy, że po prostu za dużo czasu minęło od momentu, kiedy ją dodaliśmy i wyrzuciliśmy i ona zdążyła tak jakby już sobie znaleźć jakąś tam rodzinę, więc po prostu musimy powtórzyć ten zabieg, czyli mamy ją teraz dodaną i musimy teraz znowuż ją wyrzucić. A, czekajcie, źle klikam. Dobra, wyrzucić ją. Przeprowadzamy do nowej rodziny. Okej, i Tamara znowu nam zniknęła. Ale teraz nie czekając zbyt długo, po prostu klikniemy jeszcze raz podróżuj. O nie, jeszcze Fizi tutaj do kochania!
Ah, Monia.
Tak, nawet nie wiesz, jak się cieszę, że już wkrótce będziemy razem mieszkać. I zadziałało, słuchajcie, także trzeba trochę pomyśleć, na spokojnie do tego podchodzić i wszystko się da, więc jeżeli wszystkie inne po prostu sposoby wam nie zadziałają, to zawsze możecie zmusić kogoś, albo po prostu jak nie chcecie, nie wiem, zmusić, szukać specjalnie kogoś, żeby kogoś zmusić, albo robić tych wszystkich rzeczy, to możecie na przykład sobie zatrudniać sprzątaczki, ogrodników, takich simów, wiecie, generowanych na wasze potrzeby i ich zapraszać, bo oni zawsze, a raczej nigdy nie mają domów i zawsze się zgadzają. Więc jakby ktoś chciał jeszcze bardziej na łatwiznę, to tak też można. No dobra, a my teraz z parku już lecimy z powrotem do naszej kliniki weterynaryjnej. Także jeszcze raz podróżuj, tym razem bez Tamary, już Tamara nie musi z nami, bierzemy tylko nasze koty i razem z Adelką lecimy wysterylizować, zwłaszcza Kiziego, bo już on by chciał nie wiadomo co. Przyniósłby potem nam kolejne alimenty, ja myślę, bo mimo wszystko pewnie dzieci by zostały przy kotce, przy mamie, więc pewnie byśmy płacili alimenty. A znając szczęście nasze i to, jakie Kizi <laughs> jest szalony, to pewnie z szóstki by tam wymajstrował, co nie? Jak myślicie? Dobra, jesteśmy w końcu na miejscu. I idziemy się zarejestrować. Dobra, nasze koty na szczęście wszystko z nimi w porządku. Dobra, zaczynamy od Kiziego. Przysmak z ambrozją. Ojejku, to 2,5 tysiąca kosztuje. Ten przysmak wskrzesi twojego zwierzaka. A to nie, bo oni jeszcze nie umarli. Czekajcie. To nie środek przeciwstarzeniowy. O, tylko 300. Dobra, to kupimy na zapas 6 sztuk, to już nie będziemy jeździli przez jakiś czas. To co, Kizi idzie teraz na kastrację, on jeszcze nie wie. Kizi, gdzie ty jesteś? A ty już tutaj. To idziemy mu oczywiście towarzyszyć, żeby się samotnie nie czuł. Kizi jest już wysterylizowana! Oznacza to, że Kizi jest kobietą? Zapomniałam! A rzeczywiście! Uuu, ale w ogóle przepraszam, ale fail! Ej, zapomniałam, że Kizi jest kotką, a nie kotem. Nie wiem, czemu ona mi zawsze bardziej kota przypominała z charakteru. Okej, teraz Fiona, słuchajcie. No jak wyjechała stąd jak jakaś walizka. Dobra, trochę focha będą miały na nas te koty, ale to nic. O, ale przynajmniej Fiona się nie obraziła, normalnie bawi się z nami. Kizi, jaka smutna. Teraz słuchajcie, mamy dwóch inwalidów w domu z kołmierzami. Wracamy sobie już do domku na spokojnie. Damy im po prostu te przysmaki, żeby one przeżyły dłużej, żeby się nie starzały, jak już te kołmierze zgubią. No dobra, kochani, ja już widzę, że ten odcinek będzie długi, więc już teraz kończę i resztę zrobimy sobie na następnym. Ten odcinek głównie skupił się na ogarnianiu współlokatorów, ale ja myślę, że już raz na zawsze mamy tą kwestię załatwioną i teraz jak będą się pojawiali jacyś nowi, to już wiecie, nie będę tego za bardzo pokazywała, bo wiecie, jak to się robi, na czym to polega i będę się bardziej skupiała na rozgrywce. Dzięki <laughs> bardzo za oglądanie, ewidentnie się na nas obraziły. Przecież koty jak się obraziły lub wkurzyły, to właśnie tak robią, siadają do właściciela tyłem. No, także z takim widokiem ja was żegnam. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam na mojego Insta, na naszą grupę.
I na mojego TikToka. Widzimy się, jeśli chodzi o hotel Adeli, w kolejny poniedziałek. Kolejny odcinek z Simków będzie w piątek. Ja Was zapraszam na streamki, gdzie możecie zobaczyć kiedy i co. W opisie jest kalendarz, w którym możecie sobie zerknąć, jak się widzimy w tygodniu na streamach. I życzę Wam miłego poniedziałku, raczej miłego wieczorku i całego tygodnia. Buziaczki, do zobaczonka i hejka!